Laudetur. Cały czas zastanawiamy się tu w wypasionych społeczeństwach Zachodu, skąd taki straszny problem z chorobami psychicznymi, zaburzeniami psychicznymi dzieci i młodzieży. I tu się chcę odnieść do tekstu profesora Matczaka z sobotniej wyborczej sprzed tygodnia. To dokładnie był trzynastego kwietnia. Proszę Państwa, on stawia pewną tezę, dość mocną, bo on twierdzi, że nie jednym z problemów, tylko zasadniczym problemem i przyczyną jest uzależnienie behawioralne od smartfonów i siedzenia w smartfonach w internecie od najmniejszego dzieciństwa. Ja tutaj się mogę odnieść do badań. Opublikowany raport to był badania na próbie aż dwudziestu siedmiu tysięcy dzieci i nastolatków z całego świata. Raport nosi nazwę Global Mind Project, takiej amerykańskiej fundacji. W znacznej mierze się z tym zgadzam. I Matczak sam podaje i z wszystkich badań nam wynika kilka rzeczy. To się czasem zaczyna w nieprzyzwoicie młodym wieku. To się zaczyna u dwu, trzylatków. Ja sam nieraz byłem świadkiem sytuacji, w której matka dziecku w pociągu, w autobusie podstawia tableta pod twarz. Nie, roz, nie próbuje z nim rozmawiać, nie próbuje czegoś pokazać z oknem. Tak, ja wiem, to jest łatwiejsze. Przynajmniej poza. I zdaniem Matczaka kiedyś to będzie kwalifikowane w taki sposób, jak reklama papierosów dzisiaj, podawanie, al- tak, tak, proszę zajrzeć do tego, podawanie alkoholu, czy na przykład ocieplanie azbestem, czyli jako poważne przestępstwo przeciwko, uwaga, no zdrowiu już. Uzależnienie behawioralne od smartfona jest uzależnieniem bardzo silnym. Uzależnienia behawioralnym o tym teraz w psychologii znacznie więcej wiemy niż kiedyś, kiedy jednak traktowano jako poważne wyłącznie uzależnienia od substancji psychoaktywnych. Mogą być bardzo silne i rujnujące. Dzieci nie socjalizują się w żaden sensowny sposób. Chodzi o socjalizację w gronie rówieśników, bo smartfon sprawia, że ich zmysłowa interakcja z innymi redukuje się do tak zwanego pisania, bardzo często ewentualnie obrazu. A przecież jesteśmy istotami posiadającymi kilka zmysłów. My i nasza interakcja. To zapach, mowa ciała, gesty, dotyk. To wszystko przecież ulega totalnej deprywacji. Więc nie wyrabiają się odpowiednie umiejętności, kwalifikacje społeczne, a to sprawia, że cała masa takich młodych ludzi potem nie jest w stanie nawiązać prawidłowych relacji społecznych. To ich dołuje, może być przyczyną depresji i piwniczakowania. Matczak podkreśla też to, że w normalnej sytuacji dostanie się do grupy rówieśniczej, interakcja w tej grupie bywa trudna. No muszą cię zaakceptować, musisz się czymś wykazać. Uwaga, ale porzucenie tej grupy, on to podkreśla, wyjście z niej też wymaga odwagi, no bo skoro włożyliśmy w coś wysiłek, no to w takim razie jest to dla nas coś warte. Skupcie się na tym, bardzo mi się to podobało. To naprawdę jest bardzo błyskotliwy facet, który czasem się gubi, no gubi w swojej kościółkowatości, tak, ale tu jest, tu rzeczywiście ma przebłyski geniuszu. I teraz spójrzcie, taki kontakt. Jestem w grupie, bo coś tam kliknąłem na fejsie Nic mnie to nie kosztowało, wyjście mi nic nie kosztuje. I mam, mam dziesiątki, setki pseudoznajomych, pozornych. To tak jak pan, proszę bardzo, ten słynny gag, ten słynny żart. Mam tysiąc znajomych na Facebooku i tak cały czas siedzę w domu, nie mam z kim wyjść do kina, do kawiarni. Stałe nadużywanie smartfona powoduje u nastolatków, u dzieci wręcz wyraźne zaburzenia już somatyczne, fizjologiczne. Ekspozycja na niebieskie światło, długi, długi czas nocnych godzin spędzanych sprawia zwykłą deprywację snu. Takie dzieci jakby nie mogą spać, krócej śpią. To już jest badane, odsyłam do badań Jean Twenge, psycholożki bardzo ciekawie zajmującej się pokoleniem Zetek. Media społecznościowe, potwierdzone badania, wyraźna istotność, to będzie testem T studenta i Anową, złego wpływu kobiety a mężczyźni. Media społecznościowe, zwłaszcza Instagram, to dużo bardziej dewastują młode dziewczyny niż chłopaków, młode kobiety oraz i kobiety niż facetów, bo pokazują urojony, nieistniejący świat, dają tych informacji tak dużo. Odruch, stałe porównywanie się. Dlaczego ja tak nie wyglądam, dlaczego u mnie w domu. No znacie to, to, to jest banalne. Jest banalne, ale jest na tyle poważne, jeżeli chodzi o zdrowie psychiczne, że Bundestag, ja nie wiem, czy ta ustawa już weszła, być może już weszła, nakazał oznaczanie tego typu grafik i zdjęć odpowiedzialnych za bardzo dużo przypadków depresji, różnego rodzaju zaburzeń nastroju u młodych kobiet. No myślę, że nie tylko kobiet, nakazał oznaczanie takich materiałów jako no, syntetyków pewnego rodzaju. Jak chłopak, który potem mówi, że nie znam nikogo, nie mogę poznać, idę na terapię, ale na przykład spędził właściwie cały czas nie z kolegami na podwórku, nie rozmawiając choćby z koleżankami, tylko pisząc, tylko wdając się w tego typu interakcje, nie wyrobił tak naprawdę żadnych umiejętności społecznych. Nie zna grymasu, gry ciała, miny. Tak jak można odróżnić seks i masturbację, tak można powiedzieć, że jego jakiekolwiek życie towarzyskie, życie społeczne stało się masturbacją, a nie prawdziwym życiem społecznym. Doprowadzą już tylko do pisania, czytania obrazków w smartfonie i takiej pseudointerakcji. Takiej pseudointerakcji, gdzie próg odpowiedzialności za słowo, za to, co się powiedziało, oczywiście jest znacznie, znacznie niższy. Dlatego jak pisał mój kochany Mancewicz, felietonista z Tygodnika Powszechnego, internet stał się w znacznej mierze drzwiami klozetowymi. Klozety są czystsze, mniej osób wypisuje różne wspaniałe myśli, z tego prostego rzeczu, że do tego służy internet, no bo nie ponosi się żadnej odpowiedzialności. Nie przekonują mnie tezy o tym, że nadmierny dobrobyt jest przyczyną tych zaburzeń psychicznych, nadmierna uwaga dorosłych. One są przyczyną wielu innych problemów, ale konkretnie przyczyną w znacznej mierze deficytów w relacjach społecznych, fobii społecznej, zaburzeń tego rodzaju wydaje się tak. Przecież nie używanie smartfona, siedzenie w smartfonie po pięć, osiem, dziesięć godzin od trzeciego roku życia. A ja znam całą masę takich dzieciaków, też dzieciaków często swoich znajomych, którzy tak funkcjonowali. I tu moim zdaniem nie ma żadnej wątpliwości. To nie wróży dobrze. Ramen.